Tak, i wytłumaczę to na prostym przykładzie. Operatorów żurawi. Tu będzie kreska i jedziemy. To są pośrednicy. To są operatorzy. Teraz tak, poprzedni rząd Tuska wprowadził coś takiego jak rozluźnienie troszeczkę gospodarcze, żeby w Polsce dobrze się działo. I wtedy wprowadzono na przykład możliwość zawierania tych całych zleceń. I teraz, skoro wcześniej operatorzy zarabiali albo byli na umowach o pracę i raptem wprowadzono coś takiego, to ci tu u góry bardzo chętnie powstawali, bo można było dużo zarobić, jeżeli tylko tym na dole wcisnęło się, że jeżeli zmienimy trochę umowę, <clears throat> to będziesz więcej zarabiał, ale nie powiedzieli im, że okradają ich na przykład z praw pracowniczych czy emerytur. No i dobrze, tak się dzieje. Ci więcej zarabiają, ale nie mają umów, ci koszą hajs. Ale teraz, jak przychodzi hajs, no to Polska i Polacy i polscy biznesmeni zwani Januszami mają to do siebie, że są pazerni. Zatem co oni robią? Jak tyle na nich zarabiam, to jakbym miał ich więcej, no to zarobię jeszcze więcej. Zatem konkurują przed budowami, kto weźmie taniej. Jeden tak zrobił. Zaczął mu się hajs zgadzać, reszta tak robi. Ale stawka spada. Dalej konkurują. Te stawki dochodzą już do takich biednych, że no <clears throat> kicha, kicha, kicha. Ci zaczynają się burzyć. No ale chwila, no miało być więcej, a teraz stawki spadają. No ale budowa tyle płaci, to, tamto, siamto, tamto, nie? <clears throat> Widzimy, że już powstaje szara strefa i to bardzo jakby rozpowszechniona. Ci mają niskie stawki, no i co się teraz dzieje? Jak mało zarabia, to robi więcej godzin. Jak robi więcej godzin, to nie potrzeba dwóch operatorów, tylko jeden. My chcieliśmy to naprawić i w rozporządzeniu wprowadziliśmy właśnie 8 godzin. Dlaczego wszyscy oponowali? Bo trzeba będzie wrócić do starych czasów, gdzie się normalnie zatrudnia operatorów i potrzeba było operatorów. Ale żeby dobrze hajs zarabiać jako polski biznesmen, <clears throat> to lepiej obniżyć stawkę. Operator sam będzie zasuwał, ile wlezie. No i trzepał hajs dla nas. <clears throat> Ale tu się właśnie operatorzy bardzo mylą, bo im więcej godzin trzepią, tym mniej ich jest potrzebnych. Jak jest mniej potrzebnych, no to reszta nie ma pracy. Czyli zgodzi się za mniejsze pieniądze robić. I tak dochodzimy do takiego pułapu, że i pośrednicy z racji tego, że konkurują do budów, dostają mało, i operatorzy robią już za niższe stawki.
Załóżmy, że się buntują. Mówią, że nie będą robić już za takie małe stawki. Żaden problem. Rząd pomaga przedsiębiorcom <clears throat> i pozwala na wjazd operatorom ukraińskim. Ci z racji tego, że u siebie w kraju mają, no nie zarabiają za dużo, to godzą się na takie stawki. Jeszcze nie wiedzą, co ich tu czeka. No i wtedy, no, operatorzy mówią, ale Ukraińcy zabierają nam pracę. <clears throat> No i co teraz? Mamy sytuację, gdzie ci mało zarabiają, ci mało zarabiają, Ukraińcy trochę zmądrzeli, uciekli albo po prostu stawiają się teraz, nawet w związkach zawodowych są i się nie szczypią i żądają wyższych stawek, to tylko Polacy zostali wyrolowani. No ale teraz tak, <clears throat> co w tej sytuacji zrobić? Konfederacja próbuje, nie wiem, przeforsować wam wolny rynek, czyli obniżenie podatków dla tych, żeby mogli czym więcej płacić. Tylko Konfederacja, jak to zwykle, nie potrafi wam wszystkich jakby argumentów wytrzeć i znaczy pokazać i używać. Bo jest coś takiego jak kapitał jeszcze. Zatem, nawet jeżeli obniżymy podatki, teoria skapywania nie działa, czyli ci na dole nie dostaną więcej hajsu, bo ci będą chcieli się nachapać przecież. Ale jeżeli któryś z nich ma kapitał, to wystarczy przekupić kierownika, zrobić imprezę, żeby na przykład firma budowlana zatrudniała tylko ciebie i pozbywamy się konkurencji. Ale że w Polsce jest tak, że jak masz wspólnika, to prędzej czy później go wysterujesz, to zostaje jeden. Jeżeli jeden albo mała garstka zostanie i na tym koszą hajs i jeszcze się umówią, a tego nie udowodnicie, zaczną wam obniżać stawki. Więc to też nie jest wyjście. Co ja proponuję? Układy zbiorowe, w których określa się w porozumieniu z pracodawcami i operatorami, w tym przypadku pośrednicy i operatorzy, stawkę za waszą pracę. Nie można zejść poniżej jej, ale jeżeli jest potrzeba operatora na jakiejś infrastrukturalnej budowie, to owszem, może zapłacić więcej. Jak wytarguje od budowy, owszem. Czyli nie schodzicie poniżej jakiejś określonej stawki. Wtedy wszyscy zarabiają. I ci, bo mogą was legalnie zatrudnić i jest taki wymóg, że muszą was legalnie zatrudnić, i ci zarabiają, opłacają swoje emerytury, opłacają podatki, no państwo się kręci. <clears throat> I teraz tak, jeżeli którykolwiek pośrednik w takim układzie spróbuje się wybić, to Państwowa Inspekcja Pracy zmiata go z planszy, tylko musi mieć narzędzia. Ale ten układ działa Tak, że ci są zabezpieczeni, jeżeli działają legalnie. I nikt nie powoduje spadku stawek, zatrudniając na przykład Ukraińców, bo w tym momencie Ukraińcy muszą pracować na tych samych stawkach co Polacy. Lub większych. Jeżeli któryś się wybija, to znaczy, że będzie psuł rynek. Jeżeli, tak jak tłumaczyłem też w swoich filmach, widzimy, co mamy teraz w Polsce, to każdy z nich powinien też mieć takie przeświadczenie, że nie można do tego dopuścić, bo znowu stawki spadną. Zatem zmiatanie z planszy. Można by było powiedzieć, że to komunizm. O, wszyscy będziecie równo zarabiać. I ktoś tam kiedyś gdzieś czytałem też, że jak uczniowie piątkowi będą na równi z tymi z trójkami, to nie będą się starać. Tylko w tym momencie nie można wszystkiego porównywać, pamiętajcie. W tym momencie ten mechanizm układów zbiorowych jest także zabezpieczeniem przed właśnie social dumpingiem, czyli ściąganiem Ukraińców na przykład, albo Hindusów, jak to się dzieje teraz, za niższe stawki. Zatem, jeżeli mamy coś takiego, to mamy też otwarty rynek. I wtedy ten operator, który chlał, a był Polakiem na przykład, zostanie zamieniony na trzeźwego Ukraińca. Czyli jakość usług wzrośnie. Cóż jeszcze? Odpalamy i smażymy. Ogólnie rzecz biorąc, krewetki, czosnek, sól, pieprz, a sos pomidorowy, śmietana 36 i mamy spaghetti. Jak już tak wyjąłem i robię. Może wykład z ekonomii też Wam się podobał. A, co do Konfederacji. Jak już właśnie oni próbują Wam te bajki wciskać, to dobrze by było, żeby kupili sobie kawałek pustyni, gdzie nie ma nic, albo co ukraść, albo jakichś zasobów i tam spróbowali ten wolny rynek wprowadzać. Bo na tej materii i tej tkance, jaką jest polski naród, z takimi problemami, jakie mamy już teraz, to się nie uda. Tylko oni po prostu o tym nie wiedzą, nie? Bo im nikt nie przekazał i nie uznają chyba, albo nie dociera, że ten kapitał i pazerność to są czynniki, które wpłyną na to, że w Polsce przy takim wolnym rynku będzie jeszcze gorzej. A jak już się tak upierają, to może niech pokażą kraj, w którym ten wolny rynek nie spowodował rozwarstwienia, czyli pośrednicy nie zarabiali hajsów brut, a operatorzy nie mieli co do gara włożyć. Miłego!